Doskonale, cześć, witam Was wszystkich. Nazywam się Martyna Pietrzak i dzisiaj opowiem Wam trochę o Xianxia, czyli gatunku chińskiego fantasy. Dwa disclaimery, zanim zaczniemy. Pierwszy jest taki, że nie jestem sinologiem, ale jestem z wykształcenia literaturoznawcą i kulturoznawcą, więc myślę, że mogę, mam jakiś autorytet, żeby trochę opowiedzieć Wam o literaturze. Drugi disclaimer jest taki, że nie znam języka chińskiego, nie mówię po chińsku, więc jeśli mamy tutaj na sali jakieś osoby, które znają biegle chiński, to bardzo przepraszam za wszystkie łamańce językowe, które za chwilę się wydarzą. Może nie będzie tak trudno jak po klingońsku, ale zobaczymy, spróbujmy. Oczywiście na początek przypominam, że mamy tutaj zbióreczkę. Zachęcam bardzo do zajrzenia do skarbonki. Każda wpłata ma tutaj znaczenie, każda wpłata się liczy, więc zachęcam Was jak najbardziej, żeby skarbonkę odwiedzić i rzucić tutaj groszem. A teraz zagłębimy się w świat nieśmiertelnych bohaterów. Gatunek chińskiego fantasy Xianxia to właśnie dokładnie, dosłownie tłumaczy się jako nieśmiertelni bohaterowie. Jest to gatunek fantastyki, który wyłonił się z klasycznej literatury chińskiej, ale swój taki boom przeżył w dwudziestym wieku i obecnie jest również niezwykle popularny. Um, On, jak możecie się domyślać, przez lata bardzo się zmieniał i dlatego podczas dzisiejszej prezentacji opowiem Wam trochę o takich klasycznych tropach związanych z Xianxia, ale też powiem Wam, jak one się zmieniły, jak to wygląda teraz w bardziej współczesnych publikacjach. Um, Co jest ciekawe i charakterystyczne dla Xianxia, to um, pewne systematyczne podejście do zdobywania mocy. Tak jak w zachodniej fantastyce często mamy właśnie bohatera też takiej narracji zero to hero, który, nie wiem, nagle zyskuje jakieś magiczne moce, albo znajduje niezwykły artefakt, albo trafia na wielkiego mistrza, który przekazuje mu swoją mądrość i mamy ten szybki montaż dotyczący jego treningu. W Xianxia to wygląda trochę inaczej. Mamy tutaj właśnie też często bohaterów, którzy zaczynają z takiego bardzo trudnego punktu wyjścia, ale ta ich podróż do zostania bohaterami czy do zostania boskimi istotami jest rozłożona w bardzo długim czasie, potrafi trwać wiele lat czy nawet wiele wieków. Co więcej, zaraz Wam też to będę opowiadać trochę w szczegółach. Jest to podróż, która jest bardzo ustrukturyzowana i trzeba spełnić pełne warun- pewne warunki, żeby zostać takim bohaterem Xianxia i żeby tutaj w pełni zrealizować swój potencjał.
Co jest właśnie jednym z takich fundamentów tego rodzaju fantastyki, to tak zwany świat kultywacji. Jest to ogólne określenie dla właśnie całego tego systemu zdobywania mocy w chińskiej fantastyce. Świat kultywacji, kultywatorzy, którzy do niego należą, są zazwyczaj zorganizowani wokół sekt czy klanów. Sekty te zazwyczaj właśnie charakteryzują się swoimi własnymi technikami, swoimi mocami, jakimś zasobem wiedzy, którym dysponują i to je pomiędzy sobą różni. Oczywiście każda z sekt podąża mniej więcej tym samym systemem dążenia do nieśmiertelności i uczniowie muszą spełnić pełne warunki, żeby tutaj osiągnąć tę ostateczną transcendencję. Opowiem Wam trochę o tych warunkach, tutaj od razu z małą notatką, że we współczesnym Xianxia zazwyczaj one nie są wyjaśnione, więc jeśli bierzecie książkę napisaną dosyć niedawno, często autor czy autorka założy, że wiecie już, na czym polega cała ta podróż bohatera, nie będzie Wam tego wyjaśniał czy wyjaśniała, więc ja troszeczkę to przybliżę. W starszych powieściach być może jest to bardziej szerzej opisane, natomiast w nowych autorzy często zakładają, że czytelnik będzie już to wiedział. Więc pierwszy z takich kroków, żeby w ogóle mieć szansę wejść na tę ścieżkę kultywacji, to osiągnięcie panowania nad qi. To jest to, co macie tutaj jako ki zapisane. Ki to jest wymowa z naleciałością japońską, po chińsku mówimy qi. Jest to energia duchowa, nad którą najpierw trzeba nauczyć się panować, żeby w ogóle mieć szansę rozwijać się na tej ścieżce kultywacji. Oczywiście rozwijanie ducha musi się również wiązać z doskonaleniem ciała, więc zazwyczaj kultywatorzy przechodzą również bardzo rygorystyczny trening fizyczny. Wiąże się to właśnie z no, budowaniem siły fizycznej, budowaniem refleksu, różnego rodzaju treningami. Oczywiście tutaj wchodzą również sztuki walki za pomocą przede wszystkim mieczy, ale również innego rodzaju przyrządów, tutaj pałek, lanc, co tam możecie sobie wyobrazić. Więc kiedy już przejdziemy ten etap, że jesteśmy gdzieś tam otwarci duchowo i nasze fizyczne ciało jest również już dobrze wytrenowane, przechodzimy do kolejnego stadium, którym jest formowanie duchowego rdzenia. To jest trochę abstrakcyjny koncept, natomiast w Xianxia ten duchowy rdzeń to jest coś, co może się rzeczywiście fizycznie gdzieś tam pojawić wewnątrz ciała takiego kultywatora i może również zostać w jakiś sposób uszkodzone albo zniszczone. Do tego pewnie sobie jeszcze trochę wrócimy, mówiąc o podróży bohatera. Natomiast jest to taki etap, gdzie już rzeczywiście mamy jakiś tam ten złoty środek, ten, naszą, ten nasz duchowy rdzeń, który dalej będzie otwierał nasz mistyczny potencjał i przedłużał również w konsekwencji nasze życie. Jakby każdy z tych kroków tutaj też daje naszym bohaterom dodatkowe lata, które mogą poświęcić na doskonalenie się i naukę. Potem przedostatnim takim etapem jest wykształcenie duszy. Jakby zakładamy, że mamy już duszę, ale na etapie, na poziomie kultywacji. Ta jakby dusza, którą wykształcamy, to jest taka projekcja trochę dodatkowa naszego ja, właśnie ten taki kolejny krok do transcendencji. Ona gdzieś tam może się manifestować również widocznie w świecie fizycznym. Jest to właśnie takie uzewnętrznienie, czy jakby uosobienie naszego ducha. I ostatni etap to jest już właśnie to osiągnięcie nieśmiertelności, gdzie rzeczywiście wbiliśmy już na tyle dużo punktów doświadczenia, jakby nasza postać jest tutaj totalnie O P, że w zasadzie możemy już stać się zupełnie nieśmiertelni, zostać, nie wiem, wielkim mędrcem żyjącym gdzieś na górze, albo nawet jeśli mamy trochę szczęścia, to dostać bilet do niebios i zostać tutaj w ogóle wniesionym do rangi bóstwa. Takie ścieżki również są, więc jak najbardziej, jak widzicie, ścieżka kultywacji otwiera nam dużo możliwości. Oczywiście właśnie ta nieśmiertelność, czy to wstąpienie w niebiosa jest zazwyczaj takim ostatecznym celem, do którego dążymy przez wiele, wiele lat, co w Xianxia sprawia, że nie zawsze wiemy, ile lat tak naprawdę mają nasi bohaterowie, czy oni mają lat dwadzieścia, czy mają lat trzysta, czy mają lat dwa tysiące, różnie bywa. Nie zawsze jest to również skorelowane z ich poziomem mocy, chociaż często tak. Dlatego jeśli kiedyś będziecie czytali coś i będziecie confused, jakby ile ci bohaterowie mają lat, jaki tam, nie wiem, jest age gap między nimi, trudno powiedzieć, zazwyczaj nie jest to gdzieś określone i często również nie jest to szczególnie ważne. Dobrze, jak już wspomniałam, gatunek fantastyki jest oczywiście zakorzeniony głęboko w kulturze i mamy tutaj pewne właśnie elementy kultury chińskiej, które w Xianxia dosyć wyraźnie się przewijają, ale które też w nowszych powieściach są często w jakiś sposób redefiniowane, czy w pewien sposób krytykowane jako coś, z czym autorzy chcieliby polemizować. Jednym z takich aspektów właśnie tego klasycznego gatunku jest tak zwane Wu Wei, czyli podejmowanie działań w harmonii z ich naturalnym przebiegiem. To jest, czasami jest to tłumaczone jako takie trochę robienie, ale nie robienie, albo robienie tak, żeby było zrobione, ale w sumie nie robienie.
Trudno, trudno jest to jasno jakoś tak na poziomie definicji wytłumaczyć, więc dam wam kilka przykładów. Przykładem takiego właśnie podejścia Wu Wei może być ten mistrz czy ten nauczyciel, który mówi swojemu uczniowi: słuchaj, ty za bardzo się teraz skupiasz na tym, żeby ci się udało, trochę za mocno się starasz, więc teraz odpuść na chwilę, jakby um, pozwól, żeby, nie wiem, ta energia czy ta moc po prostu gdzieś przez ciebie przepłynęła, spróbuj jeszcze raz. No i często właśnie w tym momencie ten uczeń doznaje tego gdzieś tam otwarcia, jest w stanie przejść na kolejny etap. Czyli to takie właśnie nieskupianie się na rezultacie, a pozwolenie, żeby rzeczy gdzieś płynęły własnym nurtem i otworzenie się na ten potencjał. Inny przykład, tutaj bardziej ze sztuk walki, to może być właśnie ten mistrz, który zamiast gdzieś um, stawiać opór, czy nie wiem, bezpośrednio kontrować atak przeciwnika, czy właśnie jakąś, nie wiem, mistyczną energię, która leci w jego stronę, spróbuje ją na przykład przekierować albo w jakiś sposób zutylizować w inny sposób. Więc ten właśnie taki, to takie podejście, że rzeczy powinny mimo wszystko płynąć własnym nurtem, jest dosyć charakterystyczne dla tego tradycyjnego xianxia, niekoniecznie dla współczesnej iteracji gatunku. Kolejna rzecz, która bardzo często się przebija, to jest właśnie motyw stratyfikacji i porządku społecznego. Oczywiście dla kultywatorów ich status oraz status klanu czy sekty, do którego należał, jest bardzo istotny. I co więcej, żeby w ogóle zostać takim uczniem kultywatorem, często trzeba już pochodzić z jakiejś rodziny, czy mieć jakieś tło, które daje nam dostatecznie duży status, żeby w ogóle zostać włączonym do tego kręgu. Więc te elementy właśnie stratyfikacji, pewnego ustalonego porządku społecznego są tutaj dosyć mocno zakorzenione. Natomiast zobaczymy też historię, gdzie właśnie ktoś, nie posiadając tego tła, wykazuje się na przykład niezwykłym talentem, czy manifestuje właśnie jakieś niecodzienne umiejętności, które na podstawie właśnie tych cech dają mu dostęp do tego świata kultywacji i pozwalają mu się uczyć, żeby zostać mistrzem. Dalej, kolejny aspekt to jest właśnie koncept twarzy, czyli prestiżu i reputacji. I to jest jeden z takich fundamentów, które dla nas jako czytelników czy jako zachodnich widzów może być trochę wzbudzający, nie wiem, jakieś znaki zapytania, czy nie do końca jasny, z takiego względu, że w Xianxia i często ogólnie w literaturze chińskiej ten motyw zachowania twarzy, czyli nie uszkodzenia swojej lub czyjejś reputacji, jest na tyle ważny, że bohaterowie mogą zrezygnować, nie podejmować pewnych działań, jeśli jest tutaj ryzyko, że będzie to jakaś plama na ich honorze, czy że jakoś wpłynie to na ich status społeczny. Więc czasami właśnie widzimy tutaj to takie dramatyczne nawarstwienie problemów, przez to, że wszyscy naokoło gdzieś starają się uniknąć urażenia kogoś innego albo zostania urażonym, przez co właśnie gdzieś tam centralny konflikt nigdy nie do końca zostaje rozwiązany, bo wszyscy jakby tańczą wokół tego problemu, nie nazywając go bezpośrednio, bo ktoś mógłby się poczuć urażony albo mogłoby dodać komuś powód do podjęcia jakichś bardziej drastycznych działań i nie wiem, um, zaatakowania naszej sekty, czy oskarżenia naszego rodu o coś tutaj niefajnego. Więc ten koncept twarzy będzie się przewijał, będziemy jeszcze do niego wracać. Na razie sobie zapamiętajcie, że jest to niezwykle ważne. Jeśli chcecie zostać chińskim kultywatorem, to jak najbardziej musicie dbać o swój wizerunek i jest to jedna z najważniejszych rzeczy w waszym życiu. Kolejne elementy charakterystyczne, które widzimy tutaj w Xianxia, to jest właśnie konkurowanie o ograniczone zasoby. Mamy oczywiście jakąś ilość sekt, że tak powiem, poziom prestiżu i dostępu do zasobów, jaki można pomiędzy nie podzielić, jest skończony, więc trwa tu cały czas właśnie ten poziom konkurencji o to, która sekta jest na tyle atrakcyjna, że będzie miała najwięcej uczniów, która będzie miała najlepszych uczniów, w sensie będzie na takim poziomie, że będzie mogła ich sobie wybierać, akceptować tylko tych najlepszych. Tutaj jest też konkurencja o tak zwane tereny łowieckie, co jest też motywem, który się pojawia, gdzie właśnie ci kultywatorzy zostają gdzieś wysłani do jakiejś wioski, gdzie grasują potwory, no i ich zadaniem jest jakby upolowanie jak największej ilości tych potworów. Więc te tereny łowieckie, czy jakby sukcesy podczas tego rodzaju łowów również są dosyć istotnym wyznacznikiem statusu, więc oczywiście sekty chcą, żeby to ich uczniowie sprawili się podczas takiego łowu, takich łowów najlepiej, żeby tam pokonali najsilniejszą bestię albo najwięcej bestii, w zależności od tego, jakie są gdzieś tam warunki do spełnienia. Kolejna rzecz związana właśnie z prestiżem i z zachowywaniem twarzy to są społeczne machinacje i politykowanie w settingu, gdzie nie możemy bezpośrednio nikogo gdzieś tam challenge'ować, mówiąc pungliszem. Oczywiście musimy się odwoływać do bardziej subtelnych metod. Tutaj w grę mogą wchodzić oczywiście różnego rodzaju drobne klątwy, wyciąganie jakichś rzeczy z czyjejś przyszłości, które mogą stanowić plamę na jego honorze, czy też właśnie budowanie sytuacji, które dla tej osoby, która może być właśnie celem jakichś naszych machinacji, będą niekomfortowe, doprowadzą na przykład do tego, że ona w jakichś okolicznościach straci panowanie nad sobą, no i to już jest wystarczające, żeby straciła twarz, jeśli na przykład wybuchnie gniewem podczas oficjalnego przyjęcia albo zachowa się nieuprzejmie wobec kogokolwiek, nawet jeśli ten ktoś no, w taki kurtuazyjny sposób jakby zaczął tutaj powiedzmy cały konflikt. Więc ten element społecznych machinacji, politykowania jest bardzo ważny i jeśli właśnie jarają Was klimaty w stylu Gra o Tron, to myślę, że tutaj Xianxia również dowiezie, jeśli chodzi o poziom intrygi. Więc skoro mamy intrygi, mamy oczywiście też zemstę i cały motyw odzyskiwania twarzy. Jeśli, jeśli ktoś właśnie doprowadził do tego, że nasz ród w jakiś sposób się splamił, stracił prestiż, no to teraz naszym zadaniem jest, żeby ten prestiż odzyskać. Zazwyczaj musimy to zrobić kosztem jakiejś innej sekty czy jakiejś innej osoby, więc tutaj dochodzi do kontrmachinacji czy właśnie jakichś um, kontrintryg, które mają nam pomóc tutaj naszą pozycję ponownie poprawić. Oczywiście popularnym motywem w Xianxia są również romanse i są to również romanse męsko-męskie, kobieco-kobiece i heteronormatywne. Akurat gatunek romansów męskich ma swoją nazwę, nazywa się Danmei i jest ich bardzo dużo. Jeśli jesteście zainteresowani, to jeden czy dwa tytuły znajdują się w polecajkach. Ja też podam kilka później przykładów właśnie z konkretnych tego rodzaju opowieści Xianxia, jak będziemy mówić o podróży bohatera. Ale tak, jak najbardziej, jeśli robicie wątki romantyczne, to zarówno takie pozytywne, jak i bardziej tragiczne można, można tutaj znaleźć i jest ich dużo, jest w czym wybierać. Oczywiście nie byłoby fantastyki bez turniejów i scen batalistycznych, więc mamy tu właśnie często rozbudowane elementy turniejowe, które również są powiązane ze statusem, ale właśnie też sceny batalistyczne, często właśnie podczas tych nocnych łowów, czy właśnie podczas walczenia z jakąś wielką bestią. Mamy tutaj epickie opisy walki, latające miecze, ludzie latający na mieczach.
I wszystkie te właśnie elementy takie już bardziej magiczne i bardziej fantastyczne są często wyeksponowane podczas tych scen turniejowych czy tych scen batalistycznych. Mówiąc o walce, musimy też wspomnieć o mitycznych broniach i artefaktach. W Xianxia często broń to nie jest po prostu miecz, to jest miecz, który ma jakąś nazwę, to jest miecz, który często jest w jakiś sposób personalnie powiązany z bohaterem, czyli każdy na przykład widząc ten miecz, nawet jeśli on zostanie gdzieś porzucony, będzie w stanie go przypisać do wojownika, który z niego korzystał, jakby gdzieś znać często historię tego miecza albo historię tej osoby, do której ten miecz należy. Oczywiście bronie mogą mieć również swoje jakieś niezwykłe magiczne właściwości, czy to właśnie fruwać w powietrzu, czy emitować jakiegoś rodzaju energię. I co ciekawe, bronią nie zawsze musi być broń w takim tradycyjnym rozumieniu, czyli to nie zawsze musi być miecz, czy pejcz, czy pika. Mogą to być również instrumenty muzyczne. W Xianxia często zobaczymy, że właśnie jako broń, czy jako właśnie taki magiczny artefakt wykorzystywany jest flet, czy na przykład właśnie chiński instrument strunowy guqin, który, który też jest właśnie taką wielką kobyłą, um, przypominającą trochę no, deskę z przypiętymi do niej strunami. Możecie sobie później wygooglować, jak on wygląda. Więc te instrumenty muzyczne też mogą być wykorzystywane jako broń, mogą być wykorzystywane do leczenia, czy właśnie do wykorzystywania innych tych magicznych czy duchowych mocy. Ostatni taki element wiąże się z podróżą bohatera i są to niebiańskie próby. Tutaj, kiedy wbijemy już odpowiednio wysoki power level, w Xianxia dochodzimy do poziomu, gdzie niebiosa zaczynają zwracać na nas uwagę i gdzieś bohaterowie wchodzą na ten pułap, gdzie bogowie stwierdzają, że okej, to teraz sprawdzimy, czy naprawdę jesteś takim dobrym kultywatorem, czy może jednak miałeś po prostu szczęście albo masz talent, który jest jeszcze nie do końca oszlifowany. I tutaj na przykład takie niebiańskie próby mm, mogą polegać właśnie na tym, że no nie wiem, nasz bohater y, nagle trafia do takiej boskiej subdomeny, w tym momencie wszyscy kultywatorzy, którzy byli koło niego, uciekają, bo nie chcą mieć nic wspólnego z tą próbą, którą on będzie przechodził, jako że próby mogą się skończyć śmiercią y, dla takiego kultywatora. No i zaczynają w niego ciskać pioruny, które właśnie mają testować jego refleks, czy tutaj jego duchową odporność, czy jego, nie wiem, spryt, jeśli chodzi o unikanie niebezpieczeństwa. Przejście takiej próby zazwyczaj odblokowuje właśnie kolejny power level dla naszego kultywatora, bo niebiosa są usatysfakcjonowane, więc jasne, możemy iść dalej.
Nie przejście takiej próby może się skończyć śmiercią albo właśnie trwałym uszkodzeniem tego duchowego rdzenia, przez co nasz bohater straci moc kultywacji. Typowa opowieść Xianxia zaczyna się zazwyczaj właśnie od bohatera takie zero to hero, czyli bohater, który nie ma żadnego potencjału albo ma bardzo niewielki potencjał, może pochodzić z jakiegoś zubożałego rodu, nie mieć tutaj za wiele jakby takiego pozytywnego tła, które gdzieś dałoby mu ten status, czy dałoby mu prestiż, ale zazwyczaj w wyniku jakiegoś przełomowego zdarzenia nasz bohater rozwija się, czy odkrywa właśnie swoje moce, swój wewnętrzny potencjał. To wprowadza go na tę ścieżkę kultywacji i pozwala mu zazwyczaj udowodnić swoją wartość. Często wiąże się to właśnie z motywem zemsty. Na przykład jeśli mamy bohatera, którego ród był zubożały na skutek tych politycznych machinacji jakiejś innej rodziny, to to jest właśnie ten moment, kiedy on, zyskawszy swoje moce, może się zemścić. <coughs> Albo jeśli jego problem jest bezpośrednio z niebiosami, no to wtedy może wziąć jakby swoją gorycz i gdzieś pójść bezpośrednio do boskich przedstawicieli i spróbować z nimi rozwiązać sprawę. Dalej, co może być również ciekawostką dla nas jako zachodnich odbiorców, w Xianxia nie mamy typowego motywu walki dobra ze złem, czy motywu ratowania świat, świata. Jakby to zazwyczaj nie jest jakiś problem, to nie jest coś, co nas do końca interesuje, bardziej skupiamy się na tych elementach społecznych i na bezpośredniej podróży bohatera w kierunku transcendencji. W związku z czym często zobaczymy bohaterów jakby po obu stronach konfliktu, którzy mogą być w jakiś sposób moralnie szarzy. Możemy tutaj mieć tych złoli, których motywacje jednak w jakiś sposób są honorowe, na przykład właśnie odbudowanie ich rodu, czy odzyskanie jakiegoś zaginionego artefaktu, ale możemy mieć też bohaterów, którzy posługują się jakimiś zakazanymi technikami, czy popełniają innego rodzaju wątpliwe czyny. Na przykład w jednej z popularnych opowieści Danmei mamy głównego bohatera, który jest nekromantą. I jakby jedną z jego mocy, mimo że jest bohaterem pozytywnym, jest ożywianie zwłok i korzystanie z nich właśnie między innymi w tych scenach walki. I e, ostatnia taka ciekawostka, która też może być confusing, już chwilę tylko się napiję, to imiona bohaterów. E, w Xianxia e, zazwyczaj bohaterowie posiadają kilka imion i one są używane naprzemiennie, więc jeśli jesteśmy nowymi czytelnikami czy nowymi widzami, może być to dla nas troszeczkę niejasne. Pierwsze imię to jest imię rodowe, które używane jest głównie przez członków rodziny i bliskich przyjaciół.
I to jest właśnie to imię nadawane przy urodzeniu. Drugie imię to jest imię grzecznościowe, które nabywa się z momentem wejścia w dorosłość. I to jest to imię takie oficjalne, którego zazwyczaj będą używali właśnie nieznajomi czy osoby, których nie znamy bardzo dobrze, które nie należą do naszego kręgu rodzinnego. No i ostatni to przydomek, czyli coś, co możemy zyskać za pomocą właśnie naszych cech charakteru czy osiągniętych przez nas wielkich czynów. Znaczenie imion często jest istotne i też mówi nam coś w wydanych powieściach Xianxia. Zobaczymy przypisy, które mówią nam, ok, to imię znaczy to i to. Kontynuując szybko o imionach, bo nie mamy za wiele czasu, na szczęście następna prezentacja jest też moja. Dam Wam tutaj przykład tego pana, którego widzimy na załączonym obrazku. Jego imię rodowe to Lan Zhan, co znaczy błękitny, przejrzysty, głęboki. Lan to jest powiedzmy nazwisko, czyli nazwa rodu, z którego on pochodzi. Zhan to jest właśnie to imię nadane. W taki sposób zwracaliby się do niego bliscy czy członkowie rodziny. Potem to jego imię grzecznościowe, oficjalne, to jest Lan Wangji, również błękitny, wolny od ziemskich trosk, jakby to charakteryzuje naszego bohatera jako taką osobę wycofaną, tutaj bardzo emocjonalnie ułożoną. No i ostatni to jest jego przydomek, Han Wang Jun, niosący światłość. Jun to jest właśnie honoryfik, który znaczy pan czy lord. I jest to coś, co jakby on zyskał w trakcie swojego życia poprzez kultywację, jakby swoje czyny. No dobra. I na sam koniec garść polecajek, jeśli jesteście zainteresowani, to tutaj kilka książek i web novels. Xianxia jest łatwo dostępna w języku angielskim, znajdziecie bardzo dużo przetłumaczonych właśnie takich web nowelek w internecie. Tutaj jest kilka takich klasyków. Pierwsze dwa to są właśnie dosyć takie charakterystyczne opowieści Xianxia, gdzie macie tę podróż bohatera bardzo fajnie opisaną. Trzeci przykład tutaj wybrałam jako opowieść, gdzie mamy główną bohaterkę w świecie kultywacji, bo jak najbardziej kultywatorkami mogą być również kobiety. Trzeci przykład tutaj wybrałam jako opowieść, gdzie mamy główną bohaterkę w świecie kultywacji, bo jak najbardziej bohaterkę, która też pochodzi właśnie z takiej trochę na ścieżkę bycia murder hobo w pewnym momencie. Błogosławieństwo Niebios to jest z kolei męsko-męski romans wydany po Polsce, po polsku w tym roku, więc jeśli chcielibyście sięgnąć po przykład w ojczystym języku, to zachęcam, można właśnie go znaleźć. No i kilka seriali. The Untamed to jest ekranizacja bardzo popularnej opowieści Xianxia The Grandmaster of Demonic Cultivation.
Muszę ci przerwać, bo zrywa co chwilę.
No. Dobrze, to szybko dokończę tylko o polecajkach. The Untamed to jest właśnie ekranizacja The Grandmaster of Demonic Cultivation, czy arcmistrz demonicznej kultywacji. Niestety po polsku nie wydany, ale można jak najbardziej znaleźć edycję angielską. I tu mamy jeszcze dwa też takie klasyczne przykłady, z kolei z wątkami miłosnymi, jak można się domyślić, szukać daleko, to można sobie dosyć łatwo znaleźć. Polecam obejrzenie serialu, bo przy okazji osłuchacie się z tym, jak wymawiane są imiona bohaterów i właśnie różne z tych kultywacyjnych nazw. Dobra, jesteśmy już trochę po czasie, zerknę tylko szybko na pytania, żeby jeszcze na nie odpowiedzieć. Widzę jedno tutaj, czy ten typ fantastyki jest uniwersalny dla Chin? Xianxia jako gatunek tak, jest dosyć formulaiczny w takim znaczeniu, że jeśli coś nazywamy xianxia, to zazwyczaj możecie się właśnie spodziewać tych elementów, o których dzisiaj mówiłam. Oczywiście podobnie jak z naszą fantastyką, czy nawet taką właśnie takim klasycznym high fantasy w zachodnim rozumieniu, też znajdziemy tu różne iteracje i różne wariacje na temat tego gatunku, czy jakieś jego dekonstrukcje. Więc te elementy mogą się pojawiać, ale na przykład w trochę innym kontekście albo widziane bardziej krytycznym okiem. Dzięki czemu no oczywiście gatunek też nadal żyje i nadal się rozwija i nie czytamy w kółko tej samej historii.